To, to ja dziękuję w takim razie.
No to możemy jechać. Proszę bardzo, to jeszcze ja tylko czapkę schowam, zjem coś.
No. No i widzi pani, widzimy się ponownie. Mówiłem, że wrócę i jestem.
Co podać? No oczywiście.
Eee, mm, ja mam, e, ja mam takie drobne pytanie.
Hmm?
E, czy tutaj mamy jakieś takie menu specjalne dla dwojga? E, jakbym chciał kogoś zaprosić na małą kolację przy burgerku?
W takim wypadku, proszę pana, mogę osobiście, jakby to powiedzieć, zaproponować.
Buba. Mhm.
Mhm, pomyślmy. Zestaw dla dwojga, tak?
Mhm. Znaczy powiem tak, taki specjalny jakiś dedykowany, żeby tam coś jeszcze było, może nie wiem, jakiś...
Mhm. Mhm, mhm.
Um, nie wiem, właśnie...
Co proszę pana, jakaś butelka z alkoholem, jakaś róża?
O, o, właśnie, właśnie, no. Ile by taka przyjemność kosztowała?
Mhm.
Taki zestawik, jakaś różyczka, jakieś winko, wiadomo.
Ojojoj. Mm, Myślę, że jak pan poprosi, to możemy to przygotować oczywiście, tylko jest jakaś kwiaciarnia otwarta w pobliżu może?
Mm, właśnie nie wiem.
Mm?
E...
A to może po prostu cały bukiet kwiatów.
Uuu, bukiet. Jak to jest?
Więc co pan na to?
Bukiet.
Ja po prostu polecimy, e, kupimy po prostu bukiet kwiatów, jeden dla pana, e, wsadzimy do opakowania razem z resztą jedzenia i tyle.
Mhm. Aha.
Co pan na to?
E, bardzo, to jest bardzo fajna propozycja.
Tak? Mhm.
Um,
I do tego najpierw na to dwa heartstoppery i dwa szejki.
o, heartstoppery, to hard, no, serce się zatrzyma na pewno.
I dlatego, i potem, proszę pana, i potem pan daje właśnie heartstoppera podaje i mówi pan, że proszę pani, co prawda wolę, żeby na mój widok się pani serce zatrzymało, ale nawet heartstoppera pani pozwolę zjeść. I tyle.
I tyle? I gotowe?
I tyle. I do tego jeszcze kwiaty, nie?
Mhm. No dobrze, to w takim razie, droga pani, o której kończę zmianę.
Ja o której kończę zmianę, żeby to wszystko omówić.
Mhm.
O, szczerze powiedziawszy, dopiero zaczęłam zmianę. Ale jakby to ująć, usłyszałam, że jak wrócą tutaj panowie z, z wózkiem, bo już się jeżdżą po prostu po mieście i sprzedają, e, to wtedy chyba skończę.
Mhm.
Chyba że mnie braciek zastąpi zaraz.
Mhm. Nie, bo to trzeba po prostu dobrze omówić.
Hmm?
E, dobra, dobra, dobra.
Mhm, mhm, trzeba.
To z, a jak to kosztowo by w takim razie wyszło?
Jakby to kosztowo wyszło, myślę, że tysiąc dolarów.
Mhm. Tysiąc dolarków. Dobrze, dobrze, dobrze.
Mhm.
Mm. <laughs> No dobra, dobra. No to jesteśmy umówieni w takim razie, tak? W sensie, to ja jeszcze wpadnę w takim razie, jak już będę wiedział, bo no jeszcze, mm, że tak powiem, jest wszystko przygotowane poza osobą, którą mo można by zaprosić.
Oczywiście. Mhm.
Ale no tym też się zajmie.
Oczywiście. To niech pan ją najpierw zaprosi i jak będzie jakaś konkretna godzina, to wtedy niech pan podjedzie.
Mhm.
Wszystko tutaj umówimy, żeby wszystko już na zapleczu było przygotowane ładnie, pięknie.
Dobrze. To okej.
Mhm.
Okay. Dobrze, to już dziękuję w takim razie.
Panowie tutaj poproszę, jak ktoś jeszcze nieobsłużony.
Oczywiście, do widzenia. A tutaj zapraszam też do jedyneczki.
Mm.
Hmm? Co podać?
Dwa burgery. Dwa burgery.
Tysiąc dolarów powaliło ich!
Zje trzysta dodatkowo.
No ale czat. Kto wie? Kto wie? Rendezvous z Lucy.
Oferta dnia.
Czat, ale bajera nie poszła. <laughs> Kiedy kończysz zmianę, żeby omówić... A żeby omówić wszystkie rzeczy. Ej, imagine grać laską w R P. To jest takie porypane.